Cześć, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku, w którym e, ogłaszamy wyniki konkursu Like and Win. Ja jestem Diamante, a dzisiaj nagrodzimy kolejne dwie osoby mm, w konkursie spośród stu pięćdziesięciu dziewięciu. Pewnie się dziwicie, dlaczego dwie. Otóż dlatego, iż, iż wyniki są następujące. E, ostatniej ankiety, którą Wam podsyłałem. Jednogłośnie wygrywa pierwsza opcja, w którym wylosowaliście, żeby nagradzać dwie osoby e, dwustu S M-ami oraz sto pięćdziesięcioma S M-ami, niż jedną w postaci wysokości trzystu S M. E, pierwsza opcja e, miała dziewięćdziesiąt siedem głosów, co daje osiemdziesiąt pięć i jedną dziesiątą procenta, natomiast druga opcja, em, to jest siedemnaście głosów, co daje czternaście i dziewięć dziesiątych procenta. Tak więc dzisiaj, w dzisiejszym konkursie spośród stu pięćdziesięciu dziewięciu osób nagrodzę dwóch zwycięzców smoczymi monetami na serwerze Helium dwa. Ok, przechodzimy wtedy do naszych, mm, do naszej listy uczestniczących. Widzicie, ile tutaj jest, e, was wszystkich. E, tak więc przechodzimy do losowania. Ja już mam maszynkę otwartą. E, sto pięćdziesiąt dziewięć osób wzięło udział, tak więc sto pięćdziesiąt dziewięć wpisujemy sobie w maksimum, generujemy i mamy czterdziesty piąty numer. To jest pierwszy zwycięzca, która wygra, który wygra, e, czterdzieści pięć smoczych monet. A kto będzie tym, e, szczęś-, czy-, szczęśliwcem, to zaraz zobaczymy. Liczymy od góry. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście, piętnaście, szesnaście, siedemnaście, osiemnaście, uwaga, dziewięć na dwa, dwadzieścia jeden, dwadzieścia dwa, dwadzieścia trzy, dwadzieścia cztery, e, dwadzieścia pięć, dwadzieścia sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, trzydzieści, to jest trzydzieści, uwaga, i jeszcze piętnaście osób. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, em, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, em, dwanaście, trzynaście, czternaście, piętnaście. Bartek Mikosław. Bartek Mikosław jest pierwszym zwycięzcą naszego konkursu Like and Win i wygrywa dwieście smoczych monet. Natomiast, e, teraz przechodzimy do losowania drugiej osoby. Przyciskam tylko jeszcze raz generuj. I osoba pierwsza jest zwycięzcą. Osoba pier-, osoba pierwsza z naszej listy jest zwycięzcą, a jest to Adrianna Bartosz, e, i wygrywa sto pięćdziesiąt smoczych monet. No ale zobaczcie, jaki w ogóle, jaki, nie wiem, jak to jest możliwe.
jeden, sto pięćdziesiąt dziewięć. Pierwszy numer czterdziesty piąty, drugi numer pierwszy. No widzicie, nawet pierwszym można być i wygrać. Tak więc dwie osoby zostały nagrodzone smoczymi monetami. Mm, I przez kolejne rundy również będą cały czas nagradzane dwie osoby. E, My prosimy zwycięzców o podesłanie loginów e, do kont poprzez P W na Facebooku. Jest to Bartek Mikosław oraz Adrianna Bartosz i zachęcamy do wzięcia udziału w kolejnej części, części czternastej Like and Win, którą ogłoszę już jutro rano w drodze do mojej szkoły. Trzymajcie się, cześć.